Cześć! Witam Cię na kanale Silver Star Inwestycje Kobiecym Okiem. Dzisiaj jak się ma cena złota do wielkości długu Stanów Zjednoczonych. Jedziemy! Kochani, piękny, gorący okres wakacyjny. Wiem, że wielu z Was podróżuje i odpoczywa. Z, od siebie życzę każdemu z Was relaksu i wypoczęcia, ale jedziemy już z dzisiejszym mega istotnym tematem, który w pewien sposób obrazuje nam, ile złoto ma jeszcze szans do nadgonienia wysokości swojej ceny. Myślę, że żadnemu z Was nie trzeba już przypominać, że złoto od dawna uważane jest za magazyn wartości i zabezpieczenie przed niepewnością gospodarczą, z jaką mamy do czynienia w dniu dzisiejszym. W ciągu ostatnich pięciu dekad, bo weźmiemy tutaj przedział czasu tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, cena złota była ściśle powiązana z obawami dotyczącymi rosnącego długu publicznego w Stanach Zjednoczonych. I chciałabym Wam pokazać wykres, który znalazłam, na którym Bruno Venditti z Visual Capitalist, korzystając z danych In Gold We Trust i Federal Reserve Bank of Saint Louis, bada związek między ceną złota a długiem narodowym Stanów Zjednoczonych. Dług publiczny Stanów Zjednoczonych to rekordowe trzydzieści jeden bilionów dolarów. Dług narodowy Stanów Zjednoczonych to kwota pieniędzy, którą rząd federalny pożyczył na pokrycie zaległego salda wydatków poniesionych w czasie, który tutaj Wam na wykresie chcę pokazać, czyli na przełomie lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W każdym roku podatkowym, jeśli wydatki przekraczają dochody, rząd federalny pożycza pieniądze, sprzedając zbywalne papiery wartościowe, takie oczywiście jak obligacje skarbowe, weksle, banknoty, banknoty o zmiennym oprocentowaniu i skarbowe papiery wartościowe chronione przed inflacją w celu pokrycia deficytu. Amerykański dług publiczny rośnie corocznie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, no z wyjątkiem dwutysięcznego roku, kiedy spadł o dwa procent z powodu takich czynników jak silny wzrost gospodarczy i nadwyżka budżetowa. W ciągu ostatnich kilku dekad dług publiczny wzrósł z około trzystu siedemdziesięciu milionów dolarów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku do rekordowego poziomu trzydziestu jeden przecinek cztery bilionów dolarów w roku obecnym, czyli dwa tysiące dwudziestym trzecim, co ostatnio wywołało głośną debatę w kongresie na temat zwiększenia pułapu zadłużenia, aby uniknąć potencjalnej niewypłacalności, czyli to, co de facto dzieje się w każdym kraju. Również u nas pewne koszty się ukrywa, wyciągając je z budżetu państwa, żeby można było kraj zadłużyć jeszcze bardziej.
Liczba ta jest jeszcze wyższa, jeśli weźmie się pod uwagę federalne zobowiązania niesfinansowane. Są to przyszłe zobowiązania finansowe, do których zobowiązał się rząd, ale nie ma wystarczających środków na ich pełne pokrycie, takie jak ubezpieczenia społeczne i ubezpieczenia medyczne. Biorąc to pod uwagę, obecna wartość nierównowagi fiskalnej finansowej wynosi dwieście czterdzieści cztery przecinek osiem biliona dolarów, czyli prawie dziesięć razy więcej niż obecne P K B tego kraju. Rosnące zadłużenie Stanów Zjednoczonych, jak każdego innego kraju, często prowadzi do obaw o zwiększoną inflację. Kiedy rząd gromadzi znaczną kwotę długu, może uciekać się do środków takich jak zwiększanie podaży pieniądza w obiegu, czyli drukowanie większej ilości pieniędzy lub zwiększanie wydatków rządowych, co potencjalnie prowadzi właśnie do presji inflacyjnej. W takiej sytuacji często inwestorzy zwracają się w stronę złota jako zabezpieczenia przed inflacją. Ponadto związane jest to z tym, że pieniądz papierowy, czyli fiat, traci na swojej sile nabywczej i ludzie w strachu porzucają papierowy pieniądz. Wraz ze wzrostem poziomu zadłużenia Stanów Zjednoczonych inwestorzy na całym świecie zaczną obawiać się stabilności rynków finansowych i szukać bezpiecznych aktywów takich jak złoto. Chociaż cena złota zwykle rośnie wraz ze wzrostem zadłużenia Stanów Zjednoczonych, na rynek może wpływać wiele innych czynników, w tym nastroje rynkowe, oczywiście polityka banków centralnych i globalna sytuacja gospodarcza. Możecie tutaj zobaczyć również, jak kształtował się dług co dekadę i jak wyglądała również cena złota. Ja osobiście uważam, że złoto fizyczne nie pokazało nam jeszcze żadnych wzrostów na swojej cenie przy tym, co stało się przez ostatnie chociażby dwa lata, czyli począwszy od pandemii, poprzez dodruk, kończywszy na sytuacji międzynarodowej i agresji Rosji na Ukrainę. I czekam na moment, kiedy stopy procentowe będą ponownie obniżane i inflacja po raz kolejny wystrzeli i wzrośnie o kilka punktów procentowych. Wtedy wydaje mi się, że cena złota ponownie powinna pójść na północ na wykresie. Jak będzie, nie wiem, zobaczymy. Rynek ma to do siebie, że jest bardzo nieprzewidywalny. Daj znać proszę w komentarzu, co uważasz na ten temat. Jak będzie kształtowała się Twoim zdaniem i dlaczego cena złota w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Dzięki za dzisiaj. Odpoczywajcie mądrze i widzimy się już następnym razem. Cześć!